Cześć. Słuchajcie, znaleźliśmy takie ładne miejsce pod namiot, a nic z tego nie wyszło. Postawiliśmy namiot, przyszła ta pani, przyniosła to pomidorki i ogórki na kolację. Zagadaliśmy, pogadaliśmy, potem zaprosiła na herbatkę. Z herbaty przeszło na tosty, potem na jakieś drinki. Siedzieliśmy tam cały wieczór, potem nas przekonali, żebyśmy nie spali w namiocie, tylko u nich na kanapie. No i teraz jest następny dzień.
Tak, tak, Dorenda ma rację.
Zjedliśmy śniadanie, jeszcze siedzieliśmy, gadaliśmy, no i namiot dalej tam stoi pusto i zaraz go złożymy <laughs> i pojedziemy jednak, choć jest tu bardzo miło. A teraz właśnie tutaj nas gospodarz pokazuje swoje oweczki. Zobaczcie.
Znaczy wiesz, to jest tak pod nowe, one by się tutaj. Patrz, Brydzia. Brydzia.
Brydzia. Brydzia.
<laughs> To wiesz, jak się nie zna, to tak jeszcze trochę. Wyciągnę. To są te dwie małe, one mają jakieś imiona przez internet.
A tutaj słuchajcie, zobaczcie, alpaki są. I małe, i duże.
Sąsiada.
One nie wiem ile razy, czy raz w roku, czy dwa razy w roku. Po prostu ta wełna, ta sierść jest bardzo droga.
Tak.
Tam, gdzie byliśmy, to jest rancho u Gosi, a tutaj obok u sąsiada jest rancho alpaka.
Tylko Rancho Ogłosi to przed chwilą wymyślili nazwę, więc możliwe, że to jeszcze się zmieni.
<laughs> Jeszcze się zmieni. A miejscowość? Lewniowa obok Brzeska. No. A nad Dunajcem, jakbyście jechali nad Dunajec, to nazywa się Chorwacja.
Tak, to jest Chorwacja.
Tak. I są tam takie baseny, podobno cuda na kiju i w ogóle, także pewnie też ciekawe. Ta jest taka interesująca alpaka. Widzicie, ona się daje pogłaskać od czasu do czasu. Ja to chyba pierwszy raz na żywo w ogóle alpaki oglądam. No. Ja chciałem powiedzieć, że to jest namiot, w którym nie spaliśmy, ale podobno Dorenda to już chwilę wcześniej powiedziała. W każdym razie to jest namiot, który rozłożyliśmy, a w którym nie spaliśmy.
Moi drodzy, jesteśmy w Bochni, a Bochnia to już jest naprawdę bardzo blisko Krakowa. Także dzisiaj, <laughs> myślę, że dzisiaj dojedziemy. Dzisiaj pierwsza godzina, ale jeszcze 45 km zostało.
Raczej tak.
Pojedziemy przez Puszczę Niepołomicką, to będzie mniej więcej, pokryje się trasa wyjazdu z bazy. Także jeszcze w tej puszczy sobie zrobimy chyba przerwę na kanapki. Akurat to będzie z pół godzinki, godzinka to zgłodniejemy. A tak to jedzie się w porządku. No tylko trochę obawiam się, że może zacząć padać, bo w Krakowie na 13, 14 jest zapowiedziany deszcz, więc teoretycznie już powinno zacząć padać.
Takie były prognozy. W Krakowie.
Tu jest stacja kolejowa, moglibyśmy wsiąść w pociąg, ale jesteśmy, słuchajcie, purystami rowerowymi. Jak zaczynamy, to kończymy.
Tak. Dzisiaj jesteśmy purystami.
Nie, zawsze jesteśmy w tej wyprawie. W tej wyprawie nie korzystaliśmy z żadnego innego środka lokomocji, wszystko robiliśmy na rowerze.
W tej. No w tej wyprawie, okej.
Takie było założenie. W
No, w tym roku jesteśmy purystami w takim razie.
tamtym były inne założenia, ale po prostu teraz są inne założenia i tyle.
No, tak.
Jedziemy. Rein Dorenda. To można powiedzieć, że zamknęliśmy <clears throat> kółeczko, bo dojechaliśmy do Puszczy Niepołomickiej, przez którą też wyjeżdżaliśmy w tą ponadmiesięczną, nie, czy miesięczną? Tak, ponadmiesięczną podróż, nie?
5-tygodniową.
Pięciotygodniową. Dzisiaj jest środa.
No i wyjechaliśmy w czwartek.
Wyjechaliśmy w czwartek, tak, także prawie, prawie 5 tygodni.
Dokładnie.
Dokładnie. O, widzicie, Dorenda dobrze liczy. Ale jakby Karolina mogła to sprawdzić, to niech też da znać, czy na pewno się nie pomyliliśmy w obliczeniach. Zostało nam, myślę, że stąd jakieś 40 km będziemy na bazie. Powinniśmy spokojnie koło, która jest pierwsza? Pierwsza 20, w pół do drugiej.
Pół do drugiej prawie.
No, myślę, że koło czwartej. Zrobimy sobie jeszcze przerwę, coś zjeść.
I nagramy potem, co mamy w sakwach.
O, właśnie, tak.
Bo prosiliście o tym, żebyśmy nagrali, co mamy ze sobą na takiej wyprawie. I cały czas jak chcieliśmy to nagrywać, to było coś innego, to jakoś albo nie było pogody, albo miejsce się nie nadawało, albo już było za późno i ciemno, albo właśnie spaliśmy tak jak dzisiaj u kogoś i przegadaliśmy cały wieczór.
Wczoraj też było, słuchajcie, bardzo spontanicznie, bardzo fajnie, bardzo miło. Namiot rozłożyliśmy, po czym dostaliśmy zaproszenie na herbatę. Z herbaty na nocleg, z noclegu na śniadanie. Pozdrawiamy Gosię i Andrzeja i Przemka. Było, słuchajcie, u was bardzo miło. Może jeszcze wpadniemy, albo wy wpadnijcie do nas.
No, podróże są, słuchajcie, bardzo zaskakujące. I bardzo was zachęcam, żebyście sami podróżowali. To już nie chodzi, żeby tam po prostu nabijać jakieś kilometry, tylko żeby się gdzieś ruszyć, coś zobaczyć. Czy to Polska, czy to zagranica, ale jest naprawdę ciekawie.
A te sakwy to zobaczycie dopiero jutro. Żeby nie było, te, że dzisiaj jednak nie nagraliśmy, bo to będzie na jutro.
Tak, to będzie na jutro, tak, ale sobie to postaramy się nagrać dzisiaj, chyba że nas deszcz złapie. Miejmy nadzieję, że nie, bo na razie widzicie, że jest pięknie i słonecznie. Słuchajcie, całą Polskę zjechaliśmy, byliśmy w 100 albo więcej różnych morach, ale zardzewiałe te opieraczki do rowerów, w ogóle patrzcie się, jak to się kiwa. Patrzcie się, to się normalnie rusza.
Ale
Zardzewiałe doniczki mają tylko pod Krakowem. No, dojechaliśmy. Jesteśmy z powrotem.
jesteśmy na bazie.
Tak, słuchajcie, wszystko niesamowicie zarosło.
Mamy tu jakąś dżunglę.
Dżunglę, zobacz, pokażę wam tak na szybko. Jak się strasznie rozrosły na przykład winogrona. Tutaj jak się strasznie rozrosło, to jest chyba kiwi, tak mi się wydaje.
Trawa.
Wszystko, trawa. No, ale truskawki jeszcze są. Mamy ten agrest, nie agrest, tylko porzeczkę, o. No, nieźle. Także jutro chyba, tak, jutro porządkujemy.
Czeka nas dużo pracy.
No, przejechaliśmy dzisiaj, powiem wam, 74 km, a łącznie 2738 km. No, więc całkiem niezły wynik. Zrobimy wam jeszcze, pokażemy co mieliśmy, to będzie jutro we vlogu. No, także na tą chwilę, pa pa.